Igi nie chce wykonać challenge'u. Wypowiedz się dlaczego.
Znaczy ja w ogóle nie wiem, co tu się stało. Według mnie to jest żałosne zachowanie ze
Z twojej strony.
strony właściciela tego profilu. Daję wam szansę, żebyście mogli zadecydować, co mam zrobić, jaką karę mam wykonać. Przystałem na wasze warunki, kupię mu monsterka.
Żadnego monstera.
Tak jak napisaliście w komentarzach, a ta ciota niestety próbuje mnie wrobić w jakieś wymyślone challenge.
Miał być lepszy challenge.
Nie pozdrawiam, nie polecam takiego zachowania. Cześć widzowie.
Będzie jeszcze raz ten sam challenge i wtedy wymyślamy my sobie, ten kto przegra, Igi znowu przegra i no i będzie wykonywał kurwa challenge, wskoczy do kiśla i nie będzie.
No.
Także kto uważa, że Igi jest winny, pisze Igi frajer w komentarzu, go już puszczamy, elo.
Posłuchaj.
Idę właśnie na siłownię, ogólnie trochę mi się nie chce dzisiaj iść na tą siłownię, w sensie, powiem szczerze, gdyby nie to, że nagrywam vloga, bym na nią pewnie nie poszedł. Po pierwsze jestem mega zmęczony, wstałem jakoś o 6, coś takiego. Po drugie, jest mega zimno na dworze, strasznie piździ. Nawet mam kurtkę na sobie i bluzę dodatkowo. Serio, jest zimno. Więc pewnie dzisiaj polecę jakieś super serie, żeby szybko to skończyć, szybko mieć ten trening nóg za sobą. Więc jeżeli ostatni trening nóg był szybkim treningiem nóg, to ten będzie ekstremalnie szybkim, bo serio muszę szybko to skończyć. No, co do Igiego, tak jak było wcześniej wspomniane, wiecie co pisać. Ogólnie powtórzymy ten challenge w ten weekend jeszcze raz. Tak jak mówiłem, lecę z ultra serią. Tu na łydki i tu na uda. No, właśnie widzę, że się zwolnił przysiad, więc będę tam wchodził. Krótki dzisiaj trening, więc pewnie też film będzie krótki. Po prostu lecę z ćwiczeniami.
No więc tutaj była ostatnia seria. Tutaj na udach jeszcze jedna. I będę wchodził na przysiad. I jeszcze będą bułgarskie. I to tyle w sumie na dzisiaj. Dobra, skończyłem tamtę serię, jestem już na przysiadzie. I proszę bardzo, będzie leciał gryf na rozgrzewkę. W ogóle taka ciekawostka, jestem teraz na siłowni i wydaje mi się, że lecą dwie piosenki w jednym momencie w tle. Ale nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, czy tak rzeczywiście jest. Trochę jest to dziwne. No, w sumie tyle, jazda z kurwą. Dobra, oczywiście poszło łatwo. Teraz będę wchodził na 80. O, tu 80. Ponieważ stwierdziłem, że będę bez 60. Ja tam pomiędzy jeszcze miałem 60, robiłem 20, 60, 80. Z tym, że 60 było jeszcze rozgrzewką. Teraz stwierdziłem, że po prostu zrobię 20, 80, jako że wcześniej robiłem ćwiczenia. Więc myślę, że nogi są w miarę rozgrzane, nie będzie z tym problemu. I posłuchajcie. No, są dwie piosenki puszczone. Nie wiem, o co tu chodzi, ale serio są dwie piosenki puszczone. Dobra, jazda. Ogień z kurwami. No, 80 kilo. Dobra, dołożyłem teraz do 90. Prosta sprawa, biorę to na 8, później 95, 2 razy po 6. Lecimy. Dobra, poszło dość łatwo. Jeśli tak będzie szło to 95, to dam pakę. No i zobaczymy, jak to będzie. No to kurwa, jak może inaczej być? Po prostu to wezmę. To jest przysiad i przysiad jest po prostu ryzykowny. Nie mogę go nie wziąć. Jak nie wezmę, to spadnę na dół i będzie przypał. Więc po prostu muszę go wziąć. Nie mam wyboru. Jak tu sobie założę 200, to też będę musiał wypierdolić 200. Prosta sprawa. Tak w międzyczasie, jak jeszcze odpoczywam, jeśli ktoś się bawi w zakłady, to ja tu chciałbym się podzielić swoimi zakładami z Ligi Indyjskiej w krykiecie. Widzicie, jeszcze jeden wszedł. Jeszcze dwa kolejne. Po takich kursach. To są pewniaczki ogólnie.
I tutaj jeszcze jest kolejny mecze. Jest tenis ATP. To już też pierwszy wszedł. Zaraz następny też wejdzie. Są to pewniaki, więc możecie śmiało brać i obstawiać. Pozdro dla Mazimy. Mazima to jest ogólnie kolega, który pomaga. A tutaj jeszcze jakiś daily spin w gierce, a to nie jest istotne. Nie poszło to tak, jak myślałem, że pójdzie. Myślałem, że trochę pójdzie łatwiej. Ta ostatnia była taka... Też do końca nie robiłem tego przysiadu jakoś bardzo nisko. Więc 95 zostaje. No i lecimy z tym. Dobra, przede mną ostatnia seria bułgarskiego. Ogólnie jestem całkiem miło zaskoczony, bo ostatnio brałem chyba 10 albo 12,5. Teraz ostatnią serię będę robił 17,5. Powinno wyjść. Idzie dobrze. Ostatnia seria na dziś. Jestem zadowolony. Jazda. Standardowo, jak to już bywa w moich vlogach, oczywiście po treningu przyszedł czas na zakończenie. Generalnie jestem dosyć zadowolony, że przyszedłem na tą siłownię, bo kurwa ciężko było się zmotywować. Koniec końców ciężko będzie jutro też wstać do szkoły, ale od czytania książek biceps nie urośnie, no umówmy się. Mimo że dzisiaj były nogi, to pomyślałem, że fajnie to zabrzmi, więc tak powiedziałem. Generalnie jeśli macie jakieś pytania związane z siłownią, to możecie pisać w komentarzach śmiało, ja chętnie na nie podpowiadam. Bo ogólnie będąc na siłowni dostałem jakiś właśnie komentarz odnośnie tego, do czego jest pas. Śmiało pytajcie, ja też miałem dużo pytań na początku i chętnie na nie po prostu wam odpowiem. Vlog nie dość, że ma być rekreacyjny, motywacyjny, to może też was czegoś uczyć. To by w sumie było na tyle. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i idź na siłownię. Nere.
A, jak coś, to możecie wymyślać jakieś kary dla Igiego. W sensie możecie mi podpowiedzieć w komentarzu, co dla niego dać. No to już tyle, serio, koniec. Elo.